Witam wszystkich widzów kanału Digital Blog. Dzisiaj zajmiemy się rozpakowaniem iPada mini. Na początek przyjrzyjmy się może opakowaniu. Jak widać, mamy tutaj wersję kolorystyczną czarną, trzydzieści dwa gigabajty, wersja Wi-Fi. Nie zdecydowałem się na wersję z modułem, dlatego stwierdziłem, że jest mi po prostu niepotrzebna. Opakowanie jest takie no, standardowe, jak na Apple przystało. Ok, przejdźmy może do rozpak- do samego rozpakowania. iPad mini został zaprezentowany czternastego listopada. Chwilę przed nim pojawił się iPad Air. Na szczęście w tym roku wersja mini różni się tylko i wyłącznie wielkością ekranu, także jeżeli zastanawiacie się, jakiego iPada wybrać, to zdecydujcie się po prostu na ten, na którego wielkość ekranu Wam bardziej odpowiada, gdyż jeżeli chodzi o podzespoły, to są dokładnie takie same. Już pierwszy iPad mini był naprawdę świetnym urządzeniem, ale wiele osób zarzucało mu kiepską specyfikację techniczną oraz kiepskiej jakości ekran. Tutaj już tego problemu nie mamy, gdyż jest to procesor A siedem, dokładnie taki sam, taki sam jak w przypadku iPhone'a pięć S. Jest wykonany w architekturze sześćdziesiąt cztery bit i ma taktowanie jeden przecinek trzy gigaherca. Dobrze, otwórzmy pudełko. Jeszcze może zdejmiemy tą folię. Są teraz niepotrzebne. A więc tak, ta, tak prezentuje się sam iPad. No, powiem szczerze, że jest naprawdę leciutki. Prezentuje się bardzo ładnie. Teraz sobie się przyjrzymy dokładniej. Ale odłóżmy na razie. Dodatkowo mamy standardowy jak na Apple zestaw instrukcji, takich poradników krótkich, kabel Lightning oraz ładowarkę sieciową. Tak, w pudełku nie mamy już nic więcej. Brakuje trochę jakiejś, jakiejś ściereczki, czy chociaż czegoś, no ale już trudno, już Apple nas do tego przyzwyczaiło, że nic nie dostajemy dodatkowo. No tak, przejdźmy teraz do samego iPada. Jest on bardzo leciutki, tak jak mówiłem wcześniej, dobrze się trzyma w dłoni. Jest on co prawda troszkę grubszy niż zeszłoroczny model oraz minimalnie cięższy. W tym roku waży trzysta trzydzieści jeden gram, w zeszłym roku trzysta osiem, ale w ręce powiem szczerze, że jest to niewyczuwalne kompletnie. Przejdźmy może do zdjęcia tej folii. Za chwilę go sobie włączymy i przejdziemy przez cały proces konfiguracji. Zobaczymy, jak ogólnie całość działa.
Ok. A więc tak, omówmy sobie może jeszcze tył. Mamy tutaj do czynienia z kamerą pięć megapikseli, potrafiącą kręcić filmy w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Przełączniki głośności, głośniej, ciszej oraz przełącznik rotacji ekranu. Dwa głośniki oraz złącze Lightning. I z lewej stro-, z lewej strony nie mamy nic. Ok, jak widzimy, iPad się już włączył. I przejdziemy sobie teraz proces konfiguracji. Język polski. Od razu Wam powiem, że możecie się spodziewać więcej materiałów. Na pewno pokażę Wam, jak działa kamera, jak, e, jak iPad radzi sobie z wczytywaniem stron internetowych. Hmm. Ok. Kraj lub region Polska. Powiem Wam, że wrażenie jest takie, że się pisze bardzo wygodnie na klawiaturze. Między innymi z tego powodu nie wybrałem Aira, dlatego że, e, pisanie tam jest trudniejsze, po prostu ze względu na to, że jest on szerszy, więc nie mamy takiego skrzyżowania kciuków tak łatwego. Okay, skonfigurujemy sobie jako nowego iPada. No, w tej chwili nie potrzebujemy, żeby wgrywał nam jakiekolwiek aplikacje. Zaloguję. Już mam Apple I D, zaloguję się w tej chwili. A więc tak. Teraz musimy zaakceptować jedynie warunki użytkowania i przechodzimy do konfigurowania. Omówmy może sobie w międzyczasie obudowę. Ma, iPad ma dwieście milimetrów wysokości, sto trzydzieści pięć milimetrów szerokości oraz siedem i pół milimetra grubości. Jak jak mówiłem wcześniej, waży on trzysta trzydzieści jeden gramów. Wersja z modułem L T E jest cięższa o dziesięć gramów dodatkowo. Wyposażony jest w łączność Bluetooth cztery zero, Wi-Fi w standardzie A B G N w dwóch kanałach dwa i cztery i pięć gigaherców oraz obsługuje technologię MIMO. Tak, chcę używać iCloud, użyję FaceTime. Dodatkowo, jeżeli chodzi o kamery, to ok, więc mamy już samego iPada.
No powiem, że jeżeli chodzi o płynność działania, to sprawia bardzo dobre wrażenie. Jest... Jeżeli chodzi o dokładniejsze testy, to wiadomo, pokażę wam to z czasem. Jednak już teraz widać, że jest to naprawdę szybkie urządzenie. Dosłownie chwila i już widać po prostu, widać tą przepaść względem poprzedniej generacji, jak szybko się uruchamiają chociażby ustawienia. Oczywiście jest to czysty system. Yy... Nie ma tu jeszcze żadnych moich plików, ale bo, powiedzmy sobie szczerze, iOS siedem nie jest najlepiej zoptymalizowanym oprogramowaniem, więc takie rzeczy jak, jak płynne otwieranie to od razu widać. Zobaczmy może sobie, jakie mamy tutaj oprogramowanie. Yy, tak, siedem zero trzy, dostępny jest już siedem zero cztery, ale sobie zaktualizujemy za chwilę. Zobaczę, czy, czy jest dokładnie ten sam bug. Tak. Niestety na nowym urządzeniu jest dokładnie ten sam bug, co, co na wcześniejszej generacji. Po prostu po kliknięciu dwukrotnie w tapetę i jasność urządzenie wyłącza się. Czy aplikacja wyłącza się. Ok, to by było na tyle na razie. Możecie oczekiwać nie, w niedalekiej przyszłości dalszych filmów. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zapraszam do e, komentowania, subskrybowania oraz zapraszam Was na mojego bloga digital blog kropka p l, na którym będziecie mo-, mogli więcej poczytać na temat tego iPada, e, ale nie tylko. Wspominam czasami o rzeczach z Androidem, o komputerach, także zapraszam.